Nie wiem, czy wiecie, ale sushi było kiedyś daniem dla biednych. Przez to, że jak no sami rozumiecie, jest to po prostu połączenie ryżu i rybki. Ale wiadomo, przez te lata tak to się połączyło wszystko, tak to się wymieszało, że teraz sushi można powiedzieć, że jest trochę ekskluzywnym daniem. Może nie w Japonii, ponieważ inaczej. Japonia często kojarzy się właśnie ze sushi. Niektórzy myślą, że Japończycy prawie codziennie jedzą sushi, no bo to, nie ukrywajmy, jest prawdopodobnie najpopularniejszy posiłek za granicą, japoński posiłek za granicą. Ale prawda jest taka, że Japończycy tego sushi wcale nie jedzą tak dużo, wręcz bym powiedział tylko na różne okazje. Czy sushi w Japonii jest drogie? Jest drogie. Oczywiście można znaleźć tanie, takie na przykład jak kojarzycie na pewno, że jeżdżą takie talerzyki. One przeważnie są tanie, chociaż dla takich łakomczuchów, pasi brzuchów jak ja, to takich talerzyków trzeba zjeść z dwadzieścia i wtedy też ta cena jest całkiem wysoka. Więc tak, można zjeść sushi, ale dzisiaj skupimy się na tym, jak zrobić prawdziwe, dobre japońskie sushi w Polsce. Najpierw jednak musimy się nauczyć robić sushi i kto nas będzie dzisiaj uczyć? Janek. Jan mieszka obecnie w Tokio i tutaj właśnie też pracuje i uczy się tego fachu robienia sushi. To jest naprawdę długi proces, ponieważ z tego co słyszałem, zaraz się dowiemy, żeby zostać takim prawdziwym sushi masterem, niektórzy muszą poświęcić osiem lat. osiem lat nauki, żeby lepić sushi i tak dalej, co mogłoby się wydawać, że wcale takie trudne nie jest. Ta restauracja jest naprawdę fancy. Tutaj dla jednej osoby kosztuje to ponad tysiąc złotych. Omakase, czyli właśnie to, na co idziemy, to jest takie coś, że to szef decyduje, co będziecie jeść. Nie macie wyboru, to co dostajecie, musicie zjeść, ale tak się składa, że ja zazwyczaj co dostaję, to jem, <laughs> więc nie będzie problemu. Idźmy teraz zobaczyć, i bo mam naprawdę bardzo dużo pytań do Janka.
Intro. It's time to let the words flow off the tip of my tongue and let my thoughts grow like a seed in the soil it's planted. So like a forest, my brain's enchanted.
失礼します。
With the visions of peace and brotherhood. Another brother labeled, another hood. Ideals of unity forever lost. If so, who pays the cost? Humanity.
Zacznijmy sobie od przystawek.
Mhm.
Będzie pięć przystawek, potem sushi i deser.
Dobra.
Więc na początku mnie tu nie będzie praktycznie, będę siedział sobie tam, przynosił, wy zjecie, potem wracam, potem już będę tutaj na stałe.
Okej. Dobra, super.
Dobra, to zaczynamy.
Okej.
That's who pays it, but we'll go broke if we continue to raise it. The cost of living rises every day. The cost of giving, well, who's to say? Growing up, place
Nie przepadam za tym generalnie, ale...
your bet.
Wow. Przepyszne.
Place your bet.
Było takie dobre, że nawet nie zdążyliśmy zrobić zdjęcia.
But as I progress and age, the racists build their rage, and still yet another stage is set. Gather round, place your bet. one twenty-one black, a thirty-six red. The difference in color forced in your head. Stop the madness, bring the noise, stop the violence. Peace brings silence. Place your bets.
Wołowinka. Nie spodziewałem się, że dzisiaj będę mógł zjeść coś takiego.
Place your bets.
Mm.
Place your bets.
Miałem właśnie teraz bardzo ciekawą rozmowę. Z tego, co się tutaj dowiedziałem, czterdzieści procent klientów to są pary, ale nie pary zakochanych. Może poniekąd, ale jak się można trochę domyślić, przypomnę, tutaj dla jednej osoby kosztuje ponad tysiąc złotych. Więc jak myślicie, jakie pary tutaj mogą przychodzić? Żeby wam może trochę dodać jakiegoś tam pomysłu. Zazwyczaj dziewczyny są młode, więc y, podobno czterdzieści procent osób to są właśnie, no, powiedzmy, młode dziewczyny, które przychodzą z bogatymi, starszymi biznesmenami, takimi po czterdziestce, w okolicach czterdziestki, pięćdziesiątki. Tak zwane w Japonii papakatsu, czyli że umawiacie się, znaczy dziewczyna umawia się właśnie ze starszym facetem i on o nią po prostu dba finansowo, ale szczerze nie spodziewałem się. Prawie połowa ludzi to są właśnie takie pary. Inne pary to są po prostu ktoś przychodzi na przykład samemu bogaty, albo właśnie jakieś faktycznie pary zakochanych. Ale to da się y, zauważyć. To widać różnicę. Co to jest?
A nie mogę powiedzieć.
No dobra. Jeśli Janek nie może <laughs> powiedzieć, co to jest, to znaczy, że może to być coś, czego lepiej, żebym nie wiedział, zanim spróbuję. Teraz możesz powiedzieć.
Było Shirako.
No. Cóż. Czy mógłbym cię poprosić, żebyś coś powiedział sobie?
Mhm. Siema, jestem Janek. Jestem z Gdańska. Pracowałem sobie w sushi, potem zrobiłem lekki progres, poleciałem do Norwegii pracować. No i po roku w Norwegii przyjechałem sobie na staż do Japonii. Napisałem po prostu na Instagramie do, do właściciela tutaj restauracji. Mówi, że spoko, nie ma problemu. No i przyjechałem. Po miesiącu spytał się mnie, czy, czy nie chcę zostać na dłużej. No a że było fajnie, no to wróciłem do Norwegii. Trzeba było kombinować, żeby dostać wizę. Mega trzeba było kombinować, żeby dostać wizę.
Słyszałem coś takiego, że żeby zostać sushi masterem, czasami trzeba spędzić osiem lat nauki. Czy jest to prawda?
Na przykład Endo-san jak się szkolił wcześniej, to no mówił, że był z tym problem, tego nie lubił, że przez na przykład rok czy coś tam nie mógł dotykać noży, potem mu pozwolili jakieś tam owoce morza robić.
Lodóweczka?
Lodóweczka, no.
Lodóweczka.
Idealna temperatura pod e, ryby.
まあでも どっちも美味しくなく
Jeśli chodzi o sam sposób robienia sushi między Polską a Japonią, dużo rzeczy się różni?
E, no głównie w Japonii się robi nigiri, tak?
No tak, nigiri, a tam maki.
A w Polsce... No, no i tu się też przykłada większą uwagę do ryb, jakości ryb. Nawet nie chodzi o czy świeża, czy nie świeża, ale na przykład świeża jak bardzo świeża. Zabita kilka godzin temu. To jest zupełnie inne.
Okej. Co się dodaje do ryżu?
Ocet?
Ocet, sól i czasem cukier.
Sól? To są. Ten ryż, co, co jest teraz, e, pierwsza rzecz to jest ryż do sake. Dość specyficzny ryż, bo jest bardziej taki okrągły.
Mhm. Czyli w zasadzie to, czy dodaje się na przykład cukier, zależy od ryżu.
Chucho is soft.
Zależy od osoby też.
I think Chucho soft.
M J nie dodaje w ogóle. Ja dodaję trochę, żeby był balans.
Akami is hard.
No, I think Akami is soft, but cells are hard.
A on też używa białego octu. Nasz boss używa czerwonego, ale jakby
Cells.
More
pomiędzy. O, czerwony.
Czyli generalnie każdy z was ma swój styl.
or
No dokładnie.
Też pracowałem właśnie przy produkcji sake.
I
I tam też jak się tam w jednym z momentów przy właśnie produkcji, przy, przy tym ryżu, też się ten ryż wachlowało.
have because of knowledge from before. Right now it's like maybe a seventy-five, but this I
Mhm.
I mój tata <laughs> też mi mówił o wachlowaniu ryżu.
don't know.
yeah, I think uh
Czy
I would just say,
maybe
jest to coś, z czego korzystacie, czy to jest takie...
just based on what I know, just taste.
My nie, ale to jest znowu, to jest kwestia stylu. Dla wszystkich, którzy
yeah,
Oh, okay.
oglądają, kupcie sobie rice cooker.
maybe okay.
Tak, <laughs> zgadzam się.
Thai guy
Rice cooker to jest totalny game changer.
Wasabi jest po to, żeby zabić bakterie. Tak samo ocet. Najlepsza temperatura dla ryżu to temperatura ciała, będzie najsmaczniejszy.
Na co trzeba zwracać uwagę przy robieniu dobrego sushi, żeby wyszło faktycznie takie sushi sushi?
No, ryż jest najważniejszy.
Ryż jest najważniejszy, okej.
Wydaje mi się, że w ogóle widziałem, że masz na chacie Akita Komachi, więc ryż jest ważny, dobrze ugotowany, czyli tutaj magiczny cooker. Potem e, znowu ilość octu do soli, do, do cukru. To ja polecam zdecydowanie pójść tak mocno w słony i właśnie w ocet.
Okej.
Tam jest taki mały ręczniczek Yoshibori. Możesz sobie zmoczyć palce i po prostu jeść palcami.
To chyba było najlepsze, co zjadłem do tej pory.
Ciekaw jestem, czy po takim sushi, jakie zjedliśmy przed chwilą, takie sushi, jakie właśnie teraz zjemy, będzie nam jeszcze smakowało.
Poprzeczka jest zawieszona bardzo wysoko.
Ale myślę, że tutaj też będzie ciekawe to, że sami sobie będziemy mogli wybrać. I tutaj też chcę między innymi nagrać o tym, jakie są rodzaje sushi, zanim przejdziemy do faktycznie robienia tego sushi. Jakbyście byli jeszcze w takich kaiten sushi, e, właśnie typu na przykład Sushiro i tak dalej, to pamiętajcie, że tutaj na górze są kubeczki, tutaj leje się wrzątek, tutaj macie herbatkę zieloną. Wszystko sami się obsługujecie. No i co? Zamawiajmy. Moje ulubione. Ostatnio naprawdę. Mozzarella i bazylia.
Mmm, ej, to po... To połączenie bazylii. That's okay, man. Retsudo. Arigato.
This is just chicken and rice.
Chicken.
Oh, I want some. Here. Omakase przyrządzone przez Janka, któremu jeszcze raz bardzo dziękuję za gościnność, było no czymś niesamowicie ciekawym i bardzo dużo rzeczy się dowiedziałem. I tak jak Janek wspominał, w sushi najważniejszy jest ryż. I to jest dla mnie też było trochę ciekawe, bo okej, każdemu się może wydawać, że no bez ryżu nie ma sushi i jest to prawda. I w zasadzie te, wiecie, to, to jest na nad sushi na przykład, owoce morza, ryby, cokolwiek, to się zawsze może zmieniać, więc w zasadzie najważniejszy jest ryż. Ale co ciekawe, ryż nie jest najważniejszy tylko dlatego, bo jest fundamentalny dla sushi, ale też jeśli chodzi na przykład właśnie o smak i przyrządzenie ryżu nie jest wcale takie proste. Więc teraz zrobimy raczej takie prostsze sushi i prawdopodobnie zrobimy bardziej maki niż nigiri, które nigiri oczywiście są najpopularniejszą formą sushi w Japonii. Omakase były nigiri, w wielu restauracjach tych na przykład kaiten sushi, gdzie to jeżdżą sushi na taśmie, też zazwyczaj są nigiri. Ale w Polsce najłatwiej będzie zrobić maki, czyli właśnie to takie zawijane sushi. I to jest też coś, co po prostu można zrobić właśnie na imprezę, przy, na parapetówkę. Różne są okazje, kiedy wiem, że w Polsce również robi się sushi. Więc teraz pokażę Wam, w jaki sposób ja robię sushi. Może ktoś z Was nigdy nie robił i trochę się zainspiruje.
Zresztą ten filmik jest właśnie o robieniu sushi. Więc zaczniemy oczywiście od przepłukania ryżu. I z tego, co się również dowiadywałem, różne są szkoły, jeśli chodzi o moczenie ryżu. Niektórzy zostawiają ryż w wodzie na przykład na trzydzieści minut, jakoś tak, żeby on trochę napęczniał. I podobno później też jest niezły. My na szczęście będziemy korzystać z maszyny do gotowania ryżu, ale to podobno jeśli ktoś gotuje w garnku, to czasami lepiej sobie pomoczyć właśnie przez pół godziny ten ryż i on jest wtedy lepszy. My w każdym razie na szczęście, jak już sami zresztą widzicie po tym, będziemy korzystać z maszyny do ryżu, czyli coś, co jest oczywiście w absolutnie każdym gospodarstwie domowym w Japonii. No i moja maszyna do ryżu to jest z firmy Zojirushi, którą serdecznie polecam. Korzystam z Zojirushi od ponad dwudziestu lat. Zawsze w rodzinie mieliśmy właśnie i mamy do tej pory ryżowary od firmy Zojirushi. W Japonii również moja rodzina ma firmy Zojirushi ryżowary. I oprócz tego to jest również moim wspomnieniem z dzieciństwa, bo to jest coś, z czego moja siostra korzystała i z czego ja korzystałem, czyli również po prostu termosy właśnie od firmy Zojirushi. Ten termos ma dwadzieścia dwa lata, około dwudziestu dwóch lat i normalnie działa. Nic, absolutnie nic się z nim nie stało, nawet naklejki nie zeszły. Więc serdecznie Was zachęcam do zakupu czy to ryżowarów Zojirushi, kubków termicznych, albo do właśnie takich większych termosów. Tutaj można na przykład sobie nalać zupę miso albo zieloną herbatę. Są też właśnie kubki termiczne do zupy, więc no widzicie, jako dziecko korzystałem z tego, teraz korzystam z tego i w środku <laughs> praktycznie nic się nie zmieniło. Jeśli chodzi o ryżowar, ryżowar nie tylko gotuje ryż. W tej maszynie również można robić na przykład ciasta, można podgrzewać również właśnie mięso. Tutaj też mamy wybór, czy chcemy mieć ryż biały, czy mamy brązowy, na przykład właśnie kaszę. Tutaj też jest oczywiście, czy jest ten krótkoziarnisty do, specjalnie do sushi. No i funkcja Keep Warm, która będzie utrzymywać nasz ryż świeży i ciepły przez bardzo długo. I mega fajne jest to, że w końcu Zojirushi można kupić w Polsce. Dlaczego jest to ważne? Dlatego, że ja pamiętam właśnie, że te kilkanaście lat temu na przykład, jak kupowaliśmy ryżowary Zojirushi z Japonii, to trzeba było się bawić w te przetwornice prądu, ponieważ w Japonii jest inne napięcie niż w Polsce. Tutaj przez to, że Zojirushi już można kupić w Polsce, zresztą z kodem HYODO otrzymacie dziesięć procent zniżki, więc serdecznie polecam. To jest naprawdę mega fajne, bo nie trzeba się totalnie przejmować właśnie tym napięciem prądu i można korzystać z prawdziwej japońskiej maszyny, która jest do wszystkiego. Link zostawiam w opisie, a my teraz przechodzimy do zalewania tego odpowiednią wodą, bo oczywiście tutaj również też macie napisane dokładnie. Tutaj mamy akurat short grain white, czyli ten właśnie ryż krótkoziarnisty. Daliśmy trzy kubeczki, zalejemy do trójki.
I tak jak mówiłem, w międzyczasie, jak będziemy czekać na ryż, zrobimy sobie tę, tą zaprawę do ryżu, jak już będzie gotowy. I co? Będziemy potrzebować trzech składników. Ocet, cukier i sól. I jeśli chodzi o te dodatki, to również nie jest takie proste. Między innymi właśnie od Janka dowiedziałem się również tego, że nie zawsze dodaje się cukru. To zależy też od ryżu. I to jest też bardzo ciekawe, że w zasadzie często w internecie możecie zobaczyć przepisy, jak zrobić sushi. I tam będą proporcje i wszystko. A ostatecznie na przykład w smaku może coś być nie tak. Oczywiście często te takie różnice smakowe dostrzegą ci, co wiedzą, jak powinno to wszystko dokładnie smakować. Dlatego jak wy robicie gdzieś tam dla siebie, pierwszy raz robicie, bawicie się, to się kompletnie tym nie przejmujcie. Mówię to tylko po to, bo to jest właśnie ciekawe o tyle, że ryż oczywiście też inaczej smakuje. Sam z siebie. Ten co ryż, co zrobiliśmy teraz, inaczej będzie smakował niż taki ryż do sushi, który można kupić w każdym markecie. To kucharz decyduje, ile dodać cukru, ile dodać soli, ile na przykład tej całej zaprawy. Chociaż jeśli chodzi o zaprawę, tutaj <laughs> również są bardzo różne szkoły. Niektórzy mówią, że dziesięć procent z tego, co jest ryż, niektórzy mówią, że dwadzieścia procent albo nawet dwadzieścia pięć procent, czyli jedna czwarta tego, ile się dało. Czyli na przykład bardzo często odmierza się to kubeczkami. Jeśli zrobiliśmy z trzech kubeczków, no to powinniśmy tak z trzy czwarte kubeczka tego, tej zaprawy wlać później, ale dla mnie to jest trochę za dużo i to jest takie, no, za agresywnie się traktuje wtedy ten ryż, więc ja trzymam się raczej w okolicach dziesięć procent. Więc na trzy kubeczki damy po prostu jedną trzecią naszego kubeczka i jedna trzecia to będzie właśnie, powiedzmy, to dziesięć procent. Chyba. Tak mniej więcej. Teraz trudnym zadaniem jest to, żeby to wszystko się rozpuściło. Bardzo często to po prostu musi chwilę poczekać. Dlatego na szczęście mamy jeszcze pięćdziesiąt pięć minut, zanim ryż się zrobi. I co ciekawe, tutaj również jeśli chodzi o dodawanie, kiedy trzeba to zrobić, najlepiej zrobić to od razu. Dlaczego? To też ma wpływ na to, czy ryż będzie ciepły, czy ryż będzie na przykład chłodny. Niektórzy również, jeśli chodzi o to cały proces mieszania octu z cukrem i z solą, niektórzy lubią sobie to podgrzewać, czyli dosłownie na patelni na przykład wlewają sobie te składniki, podgrzewają, ważne, żeby nie zagotować, tylko po prostu, żeby się to rozpuściło. Tą zaprawę trzeba dać najlepiej do ryżu właśnie kiedy jest dopiero co zrobiony i tak też zrobimy, ponieważ wtedy ryż jest jak, jak najbardziej otwarty i dlatego najlepiej chłonie na przykład właśnie tą zaprawę. Jeśli byśmy dali najpierw ostudzili ryż i dopiero wtedy dali tą zaprawę, to ostudzony ryż jest trochę bardziej twardszy, trochę bardziej właśnie taki zamknięty i mniej chłonie, przez co później no, no to by oczywiście również wpłynęło na smak, ale przede wszystkim na strukturę tego ryżu. Tutaj jeśli to szybko wchłonie, to będzie taki piękny, krystaliczny ryż, który będzie ładnie się lepił nam właśnie w sushi. Dlatego to jest ważne, żeby dawać od razu do ciepłego. Ryż będzie gotowy za sześć minut. Z tego co widzę, nasza marynata już się praktycznie nie no, rozpuściła się już całkiem. Mega spoko. Więc za sześć minut będzie ryż gotowy. Teraz mogę się już powoli brać za e, krojenie, przygotowywanie reszty. Oczywiście to i tak trochę dłużej potrwa, no ale pięć minut teraz zostało, jest napisane. Więc jeszcze raz polecam taki ryżowar. Jeśli chodzi o ogórki, to taka ciekawostka. Bardzo często ludzie obierają ogórki do sushi, a ta skórka często powinna zostać i być właśnie w... Z czego pozbyć się w ogórku, to ze środka, tam gdzie są te nasionka, ponieważ jest to zbyt wilgotne i sushi będzie po prostu przemoczone, a tego oczywiście nie chcemy. Okej, ryż gotowy, to wiemy, co musimy zrobić. Ryż nam się delikatnie już studzi. Dla przypomnienia, jeśli chodzi o nori, ma on oczywiście dwie strony. Tu jest ta śliska, tu jest ta chropowata. I oczywiście tą śliską na zewnątrz, chyba żebyśmy robili uramaki. To są te takie, co ryż jest na zewnątrz. To wtedy za bardzo nie ma znaczenia, co będzie w środku, więc wszystko jedno. Jeśli chodzi o krojenie ogórka, oczywiście najlepiej sobie to zrobić w ten sposób, przełożyć od razu, pokroić, żeby mieć od razu idealną szerokość ogórka do tego, co będziemy wkładać dalej.